Siemano, z tej strony DIIM dwa i dzisiaj filmik z cyklu Nie mogłem się powstrzymać, dlatego też dzisiaj widzicie kolejny odcinek z Gothica. Zapraszam, Gothic dwa Noc Kruka.
Jeden człowiek odmienił losy wielu setek, ale zapłacił za to wysoką cenę. Pokonał śniącego i zniszczył barierę. Ale gdy innym więźniom udało się uciec, on pozostał pogrzebany pod ziemią. To ja wysłałem go do walki ze śniącym. To ja sprowadzę go teraz z powrotem. Jest słaby i wiele zapomniał, ale żyje. Powrócił.
Dobra, jak sami widzicie, doczytaliśmy. No i teraz będzie długa gadka z Xardasem.
Aha, jesteś już. A ja straciłem nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy.
Czuję się... Czuję się, jakbym kilka tygodni leżał pod stertą głazów.
Hmm, dokładnie tak było. Życie zawdzięczasz tylko i wyłącznie swemu magicznemu pancerzowi. Bałem się, że nie zdołam cię wydostać z ruin świątyni. Ale dość już o tym. Musimy zająć się nowym niebezpieczeństwem grożącym tej okolicy.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Śniący został...
Wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy. Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności.
Potężne słowo magii, któremu nie mogły odmówić. Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie! I przybyły wszystkie, nawet smoki.
Smoki!
Tak, nawet te potężne, prastare istoty. Wyczuwam ich obecność także tutaj. Smoki zebrały wokół siebie liczną armię służących im istot.
Gdzie jest teraz ta armia?
Zaległa obozem całkiem blisko stąd, w górniczej dolinie, niedaleko Khorinis. Teraz przygotowuje się do ostatecznego ataku. Ale to nie wszystko. Niedawno doszły mnie słuchy o jeszcze innym zagrożeniu. Gniew Beliara wzmógł się po upadku bariery i pokonaniu śniącego. Zapisano, że do tego świata przyzwany zostanie potężny artefakt. Bóg ciemności wysyła swe sługi z misją. Ta misja jest już rozpoczęta. Sługi Beliara bezczeszczą prastare chramy. Budzą się strażnicy tych chramów, a ich gniew wstrząśnie ziemią. Wszyscy potężni magowie wyspy wyczuwają ten gniew. Niektórzy z nich są gotowi stawić czoło temu nowemu zagrożeniu.
Jak sami widzicie, gramy z, wraz z dodatkiem Noc Kruka, dlatego też jest nowy filmik.
Musisz się z nimi sprzymierzyć. Tylko w ten sposób zdołamy powstrzymać Beliara.
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie poradzimy. W walce ze smokami może nam pomóc tylko moc Innosa. W pobliskim mieście Khorinis stacjonuje oddział paladynów. W ich posiadaniu znajduje się pewien potężny artefakt, dzięki któremu możemy pokonać paskudne gady. Nazywają go Okiem Innosa. Musisz koniecznie zdobyć to oko. Ostrzeż paladynów o smokach i za wszelką cenę przekonaj ich dowódcę, by nam pomógł. Gdy tylko z nim porozmawiasz, musisz odszukać artefakt Beliara. To odpowiednik oka Innosa. Nie wolno dopuścić, aby wpadł w ręce sług zła.
Czym dokładnie jest oko Innosa?
To magiczny amulet. Legenda głosi, że sam Innos wlał weń część swojej boskiej mocy. Dzięki niemu odzyskasz część dawnych sił i będziesz mógł stawić czoła smokom. Oko ma też inne tajemnicze właściwości, ale o nich opowiem ci, gdy już zdobędziesz amulet.
Dlaczego paladyni mieliby mi dać oko Innosa?
Bo twoim przeznaczeniem jest nosić ten amulet.
Skąd ta pewność?
Jest kilka przesłanek. Najważniejszą z nich jest fakt, że pokonałeś śniącego. Gdybyś nie był ulubieńcem bogów, już dawno byś nie żył.
Załóżmy, że masz rację i rzeczywiście pisane mi jest posiadanie oka Innosa. Jak mam o tym przekonać paladynów?
Oko Innosa samo wybiera swojego posiadacza. Jeśli uda ci się je zdobyć i założyć, paladyni będą musieli uznać prawdziwość twoich słów.
Jak się dostać do miasta?
Idź po prostu w dół ścieżki prowadzącej od drzwi mojej wieży. Miasto jest duże, z pewnością je zauważysz. Tylko uważaj. Droga do miasta najeżona jest niebezpieczeństwami, a ty nie jesteś tak silny jak kiedyś.
Potrzebuję broni.
Mogę ci dać tylko to, co znajdziesz w mojej wieży. Rozejrzyj się tu trochę. Cokolwiek uznasz za przydatne, należy do ciebie.
Wyruszę w drogę najszybciej, jak się da.
Świetnie. I jeszcze coś. Nie zdradź nikomu, że ze mną rozmawiałeś. A już w żadnym wypadku nie mów o tym żadnemu magowi. Odkąd obrałem własną ścieżkę, krąg ognia ma mnie za zmarłego. I niech tak pozostanie.
No, osiem minut filmu i można powiedzieć, że nie powiedziałem praktycznie ani jednego całkowitego zdania. Tak też może by wyszło. Właściwie wracając do samej rozgrywki, myślę, że ta rozgrywka będzie o wiele dłuższa niż jedynka. Jedynkę możecie zobaczyć u mnie na kanale, link w opisie do całej playlisty. Gothic dwa Noc Kruka to jest dzisiejsza seria, którą zaczniemy sobie dzisiaj.
Czym? Czym?
Skończymy, myślę, że w około półtora miesiąca. Nie wiem, może się uda, może nie, zobaczę jak to wyjdzie. Właściwie powiem wam, że dzisiejszy odcinek bardzo testowy. Można powiedzieć, że Xardas tutaj w Khorinis trochę ma lepszą, ładniejszą wieżę. Nie jest ona taka paskudna jak tamta poprzednia. Ma łóżko nawet, tam nawet chyba nie miał łóżka, czyli nie wiem, spał na stojąco?
Nie mam bladego pojęcia, jak to mogło u niego wyglądać, ale powiem więcej. Warto tutaj czytać księgi, bo za każdą księgę dostajemy trochę expa. Chyba dwadzieścia pięć z tego, co można zauważyć, bo to jest tak szybko. Ciekawy obraz. Nie wiem, co on przedstawia. Widziałem już gdzieś taki. Chyba też na dole jest identyczny. Yy, mówi, że Beliar jest zły, Beliar jest niedobry. A co kapliczka Beliara robi u Xardasa? Ja rozumiem, nekromanta, te sprawy. Wieżę też ma w niezłym, niezłym mm, miejscu. Okej, mamy cię tutaj.
Hmm, nie mam ani klucza, ani wytrychu.
Oj, klucz jest na stole. Dokładnie. Hmm, a tu jakoś się szybciej brać można było, czy trzeba było klikać? Chyba klikać. Ale pewnie jak będzie więcej złota, to coś... Coś na pewno było, jakiś control shift, ale potem poszukam. Dobrze, tutaj mamy trochę, trochę o różnych rzeczach poczytać można, alchemia. No właśnie, dochodzi nam alchemia, dochodzi nam... Um, tutaj jest alchemia, eliksir zręczności, mikstury szybkości, eliksir siły życia, ducha, jeden, ognisty korzeń, korzeń leczniczy. Czyli będzie fajnie, bo musimy bardzo mieć dużo H P, P, many, to znaczy łowca i zwierzyna. Chyba każda książka jest inna z tych z góry. Tak, tu też jest łowca i zwierzyna, ale to jest jakiś inny tom. Dobra, pójdźmy. Pójdźmy, pójdźmy, pójdźmy. No dobra, nie zeskoczymy. Jak widzicie, ta wieża jest bardzo podobna do tej wieży, co była w jedynce, ale tak jakby wydaje się wyższa. I co lepsze, nie ma żadnej drabiny. Ojej, ojej. Dobra. Mały bóg mi się zrobił. Ale na szczęście, na szczęście nic się nie stało poważnego. Po prostu wzięło mi i wywaliło do okna. Dobra. Escape wystarczył, nic nie trzeba było kombinować dalej. Schodzimy niżej. Może sam Xardas po prostu stwierdził, że mu tak będzie wygodniej. Bez drabin tym razem, bo wiecie, nie te lata już. Przyzwał mnie na pentagram. Okej, tu jest jakiś kufer. Pochodnia, złoto, dwa zwoje. Leczenia, kula ognia. Hm.
Czy coś tu fajnego znajdziemy? Kurczę, trzydzieści dni nie było tylko, a on się tak obtegował? Ale w filmiku zauważyłem jedną rzecz. Urziel powinien być w świątyni Śniącego. Ale z tego co pamiętam, świątynia Śniącego jest zawalona. Czy nie mam szans jak tam wejść, prawda? Czy Urziela można mieć w Gothicu dwójce Noc Kruka? O, to jest pytanie. Tak samo zbroje. Zbroje widzieliśmy, że raczej nie może być w tej części, bo rozerwało ją, jak nas Xardas ratował. Zrobiło takie wielkie puh. Więc myślę, że raczej nie powinno tutaj żadnych takich rzeczy być. Ale kto cię tam wie, Mo- może coś się znajdzie fajnego. Dobra. Myślę, że możemy wyjść z wieży i pójść w stronę miasta. Trochę ciemne to wszystko i bardzo ciemne. Muszę zobaczyć, czy da się jakoś rozjaśnić. Pewnie się da. Ta pałka. Ciemny grzyb, owieczka. Owieczkę chyba można zabić, ale po co? Dżin, sztylet. Wiecie co? Zrobię sobie pierwszy poważny odcinek pierwszy. A, i nie trzeba na razie modów. Na razie zauważyłem, że jest wszystko pięknie, ładnie, bez modów można grać. Znaczy chodzi o te mody na ilość F P S-ów. Trochę jest problem z rozdzielczością, bo jak sami pewnie widzicie, to nie jest, że tak powiem, w pełni H D, to jest trochę większe niż H D. Czy on mnie uratuje i zabije tego wilka? O nie, nie uratował mnie, ale lipa. Dobra, dobrze, że zapisałem. Ale teraz wiem jedno. Od razu do niego pobiegnę, bo on mnie może uratować. A jak jest wilczek, to wiecie. Na początku trochę sobie polatam tylko. Ale on tu ma tych goblinów. Raz, dwa, trzy, cztery gobliny. Pięć. Mhm.
Jedna bestia mniej.
Dobra, zabił go. Super.
Jakieś kłopoty?
Do diabła, nie wiem, gdzie się ukrywają. Zabijesz jednego, ale zaraz wracają. Chwila. Ja ciebie znam. To ty ciągle żebrałeś u mnie o strzały, jeszcze w Górniczej Dolinie.
Nazywasz się Kawalorn, tak?
A, nie zapomniałeś o mnie. Koniec końców obaj przeszliśmy przez tę przeklętą kolonię. Dokąd idziesz?
Do miasta.
<laughs> Ach, też do miasta. Miałbyś kłopoty ze strażą. Teraz, gdy aż roi się tu od bandytów, nie każdy może wejść do miasta. Kilka dni temu przechodził tędy jeden ze starych psioników z Górniczej Doliny. Mówił, że może wchodzić i wychodzić z Khorinis, kiedy tylko chce. Poszedł do doliny pod tą dużą wieżą. Gdzieś w okolicy wodospadu musi być przejście. Może powinieneś z nim porozmawiać?
Masz na sobie interesujący pancerz. Nie należysz już do cieni?
Cieni? Od upadku bariery już nie istnieją. Gdy tylko mogliśmy opuścić Górniczą Dolinę, nie było powodu, żeby tam dłużej zostawać. Teraz pracuję dla magów wody. Jestem członkiem wodnego kręgu.
Co tu robisz?
Utknąłem. Gdyby nie ci przeklęci bandyci, w ogóle by mnie tu nie było.
Czy ty i twoi ludzie nie byliście czasem przeciwnikami magów wody?
Szalona przeszłość jest już za nami. Nie ma już nowego ani starego obozu. A teraz, gdy nie ma już kolonii karnej, każdy odpowiada za siebie. Większość z nas, byłych więźniów, nie została uniewinniona. Magowie wody zdołali uzyskać dla mnie ułaskawienie i mogę teraz poruszać się swobodnie.
Powiedz mi coś więcej o wodnym kręgu.
Nie wolno mi o tym mówić. Mogę cię jedynie wysłać do Watrasa, on reprezentuje magów wody w Khorinis. Najlepiej będzie, jak z nim porozmawiasz. Powiedz, że ja cię przysłałem. Może pozwoli ci wstąpić do kręgu. Bardzo potrzeba nam dobrych ludzi.
Co porabiają teraz magowie wody?
Mają wielki plan. Chodzi o niezbadaną część wyspy.
Niezbadaną część? Gdzie ona jest?
Nie mogę ci powiedzieć nic więcej. Porozmawiaj z Watrasem w Khorinis.
O co chodzi z tymi bandytami?
Przespałeś cały ostatni tydzień?
Eee...
Mówię o tych szczurach z kolonii karnej. Rozleźli się po całej okolicy. Łupią i mordują. Ech, cieszę się, że darowali mi życie. Nie uważałem i dostałem w czaszkę. Nie wiem, jak mam teraz odzyskać swoje rzeczy.
Zostałeś obrabowany przez bandytów?
Ta, ogłuszyli mnie i zostawili jako żarcie dla goblinów. To były piekielnie ważne rzeczy. List i cała moja gotówka. Muszę je odzyskać. Nie pójdę tam jednak bez wsparcia. Ta tchórzliwa hałastra bandytów.
Mogę ci pomóc z tymi bandytami?
Może, ale sądząc po twoim mizernym wyglądzie, mogę powiedzieć, że od tygodni nie miałeś w rękach prawdziwego miecza. No cóż, muszę chyba przyjąć twoją ofertę. Nie mam zbyt wiele czasu. Dobra, słuchaj. W dole tej ścieżki jest jedna z tych brudnych dziur, w których ukrywają się bandyci. To te łotry ukradły moje rzeczy. Daj znać, gdy będziesz gotów. Ruszymy za tymi szczurami.
Potrzebuję lepszego sprzętu.
Te świnie nie zostawiły mi zbyt wiele. Mogę ci dać nóż na wilki. Wystarczy?
Tak, nóż będzie dobry. A co z leczeniem?
Zostały mi dwie mikstury uzdrawiające. Chcesz?
Pewnie, wezmę je.
O, facet, ty to masz problemy, ale znajomy, znajomy z naszego obozu, ale najpierw poszukam sobie wszystkich rzeczy, które tutaj możli-, możliwe będą właśnie do mm, odnalezienia. Goblin, goblin, jakieś tutaj łaty, złoto.
Niczego tu nie znajdę.
To jest jeszcze jakiś kufer, a w kufrze? Nic ciekawego. O, zardzewiały topór. Pewnie i tak. Tutaj to, to, to jest bardzo ciekawe. Dlaczego on nie ma głowy? I został przywiązany. Okej, czy to tutaj coś mamy? Niebieski bez, niebieski bez. Zwój, skórzany mieszek. Skórzane mieszki chyba można otwierać, czy źle pamiętam. Ciężko zioła się szuka. Są zbyt ciemne, bardzo do podłoża przylegają. Ale może i dobrze. Dobra. Mogę ten nóż na wilki? Mogę. Jeszcze sobie zapiszemy.
Chodźmy zabić tych gnojków.
Dobra. Tylko mnie osłaniaj. A teraz czeka ich pasku.
Okej. Ja cię osłaniam, a ty nie zdobywasz expa, mam nadzieję. O, na strzała poleciał.
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku.
I tu był tylko jeden? Laga. Ja na szczęście lagów nie mam.
Nie ma czego plądrować.
O, jak pięknie nazwał, nie ma czego plądrować.
Nie powinieneś tu przychodzić.
O, kolejne trzydzieści expa. O, ja nie miałbym z nimi szans.
Zasłużyłeś sobie na to, bydl... No to załatwione. <laughs> Mogli ze mną nie zaczynać. Przynajmniej mogę wykonać zadanie i tak zmarnowałem już zbyt wiele czasu.
Jakie zadanie?
Ehm, muszę się dostać do miasta, a później... Ach, nie wiem tylko, jak mam zdążyć.
A co ze mną?
Hmm, czemu nie? Mógłbyś zanieść list do miasta. Dzięki temu będę miał czas, żeby pozbierać sprzęt. Jeden z tych bandytów powinien mieć list w kieszeni. Zanieś go do miasta i oddaj magowi kręgu wody, Watrasowi. Znajdziesz go w świątyni Adanosa. Naucza tam całymi dniami. Powiedz mu, że nie zdążyłem na czas. A gdyby cię zapytał, gdzie jestem, powiedz, że w drodze na miejsce spotkania. Dobrze? A i jeszcze jedno. Kup sobie od jakiegoś wieśniaka porządne ubranie. Inaczej wezmą cię za bandytę. Masz. Tu jest parę monet.
Możesz mnie czegoś...
Pewnie. Przecież wiesz. Oj, chłopie, nieźle cię przegonili. Niczego nie pamiętasz, prawda?
Chcę się czegoś od ciebie nauczyć.
Pewnie. Co chcesz wiedzieć?
Dobra, czyli mamy misję i wiemy, co mniej więcej nas może czekać w dalszej podróży. Eee, Okej, wróćmy. Bo raczej nic nie mogę.
Wróć.
No właśnie, tak myślałem. Poziom zero.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Kufer. Kto, któryś musi mieć klucz. Czarny grzyb. Wstałem, że ty masz klucz, masz klucz jakiś. Mhm.
Nic tu nie ma.
Sztylet. A tu coś będzie? Krótki łuk i strzały. Okej, mam nadzieję, że do tego kawalacha mogę wrócić w każdym momencie, żeby się nauczyć walką mieczem dwuręcznym albo jednoręcznym. Nie pamiętam, jak tutaj w ogóle się... Nie pamiętam w ogóle, słabo pamiętam Gothica dwójkę. Może nie powinienem się do tego przyznawać. Dawno temu grałem i tak, wiecie, jakoś, jakoś nie pamiętam wszystkich aspektów, ale na pewno pamiętam, co się tu działo. Czyli następny... Oj, ten mnie teraz wystraszy, myślałem, że tu coś jest jeszcze. Okej, bandyta, nic nie ma.
Nic tu nie ma.
Ale tu na pewno będą jeszcze jakieś wilki czy coś. O, jest już wilk, już widzę. Ale z tym wilkiem postaram się zmierzyć. Tylko zapiszę sobie. Może mi się uda go zabić. Przynajmniej będę, przynajmniej spróbuję.
Z cztery hity potrzebuję, żeby mu zadać. Jeszcze jeden. Ja mu jeszcze jeden. O, super. Chciałem mu powiedzieć, ja, jemu jeszcze jeden, on mi jeszcze dwa. Tu w paprotkach nic nie ma. Okej, niepotrzebnie miksa chyba zużyłem, bo mam za mało H P na miksa. O, tabliczka Innosa. Znaczy ten. To chyba można okradać, ale na razie... Dobra, pójdziemy dalej. Potem, potem inne będę kradł. Tutaj są krwiopijcy, tu są wilki. To trzeba, trzeba uciekać. Nie mogę skakać. Czym się skakało? Jeszcze gobliny mnie słyszę, że gonią. Nadal jakiś mnie goni. O, już widać zamek. O, o, o. O, super.
I jeszcze jeden parszywy stwór załatwiony.
Hmm. Co my tu mamy? Tu jeszcze jakiś zwój leży. Przyda się, przyda się, nie powiem, przyda się. Idziemy pogadać z kolesiem. Ale jeszcze to. O, i można gadać.
Kogo my tu mamy? Idziesz do miasta, mam rację?
Może.
Hmm, <laughs> wyglądasz na zbiega. Wszyscy zbiegowie kierują się do miasta. Może nawet jesteś byłym skazańcem z kopalni. Nie obchodzi mnie, skąd przyszedłeś. Wydaje mi się jednak, że mam dla ciebie interesującą ofertę.
Co chcesz mi zaproponować?
Z takim wyglądem strażnicy nigdy nie wpuszczą cię do miasta. Mogę ci pomóc dostać się do miasta. Mam tu taki mały kawałek papieru. Jest na nim królewska pieczęć i podpis gubernatora. To glejt. Mając ten papier w kieszeni, możesz się pętać, gdzie ci się tam podoba, a strażnicy nie będą cię niepokoić. Zainteresowany?
Co chcesz w zamian?
Wiedziałem, że jesteś odpowiednim człowiekiem. Posłuchaj, dostaniesz ode mnie ten glejt.
Tak po prostu?
Jeśli jednak spotkamy się w mieście, to jesteś mi winien przysługę. Umowa stoi?
Musi być w tym jakiś haczyk.
Nie, nie ma żadnego haczyka. Będziesz mi tylko winien przysługę.
A jak ty dostaniesz się do miasta?
Strażnicy mnie znają. Powiem im po prostu, że zgubiłem swój glejt.
Pewnie. Dawaj ten papier.
Masz. Uważaj na niego. Jest bardzo cenny. I jeszcze jedno. Nawet nie myśl o złamaniu danego słowa. Jako kupiec mam spore wpływy w mieście. Nie skończyłoby się to dla ciebie za dobrze, wierz mi.
Pokaż mi, co masz na sprzedaż.
Wybierz sobie.
Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, bo trochę trwa. Pierwszy odcinek, pierwsze wrażenia. Powiem tak, z Gothiciem dwójką jest to tyle fajnie, że to jest akurat z dodatkiem, więc na pewno tutaj myślę, że może być nawet powyżej sześćdziesięciu, a kto wie, może powyżej osiemdziesięciu odcinków. Czyli sporo tego.
Muszę
Jak sobie chcesz.
Mamy Glade. Teraz pójdę na farmę, bo na farmie mogę trochę expa zdobyć, ale to już w następnym odcinku. Do zobaczenia, pa pa!